Jezu, enduro jest takie super! Miękko, bez błędów.
Dajesz, dajesz, pozdrów kibiców.
Pozdrawiam kibiców serdecznie. Mięciutko. Ciśniemy, ciśniemy. Zaczynamy zabawę. Dzień drugi. Enduro. Miłość z jazdy to podjazdy. Dobrze, proszę Państwa, o, jest numer jeden, panie Piotrze, ale będzie wspaniale! Uhuhu! Jezu, enduro jest takie super! Enduro jest takie fajne! Pyk! Dawaj, panie Piotrze. Mięciutko, bez błędów. Dawaj. Teraz kamienie. Zobaczymy, jak sobie poradzisz, panie Piotrze. Na kamieniach. Wow, ale dobrze! O kurwa, ale dobrze! Dawaj, dawaj. Jeszcze tu. Nie pomyl się. Miękko, miękko. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale dobrze! Wow! Panie Piotrze. Jedziemy. Dawaj, dawaj. Przerzutka. Lecimy dalej, endurko. Wow! Dla zdjęcia wszystko. Dzięki, ziomal. Powodzonka. Uuu, dobra. Ale bicik piękny. Się zmienił na jakiś chill romantyczny. Ale spoko. I podjazd.
Ciśnij, ciśnij!
I podjeździk. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, kawałeczek. Panie Piotrze. I chillaucik. Szybko, ale stabilnie. Mięciutko lecimy. O, ale dostałem czymś w ryj. Siemanko! A, dawaj. Miękko, miękko. Podjazd do góry. Przyhamowanie. Odbitka. Dawaj. Tu zaufaj bandzie. Pyk. Tu druga. Dobrze. Dawaj. Dawaj. Dawaj, Piotruś. Dawaj, dawaj, mięciutko. Oprzyj się tu, tak jest. Lecimy pięknie. Dawaj, dawaj. Uuu. Uuu.
Bo to są chillowe zawody.
Dobrze, O S numer dwa. Ależ wspaniała moc. Dawaj, dawaj, Krzysiu. Mięciutko, mięciutko. Pyk. Bez błędów, panie Piotrze, bez. Mięciutko. Uuu, ale dobry jest. Uhuhu. Ja pierdolę.
Pyk. Spacer. Spacer. Mięciutko. Uuu, tutaj błąd, ale dawaj, Piotrek. Nic się nie dzieje. Lecisz sobie dalej. Enduro. Przerzuteczka. Miękko. Bez błędów. Dawaj, dawaj. Bez strat. Mięciutko, panie Piotrze. O, dawaj, dawaj. Dawaj, Piotruś. Mięciutko. Ale dobrze. Uuu. No, ale zajebał w drzewo. Ale jest dobrze, dobrze, dawaj, dawaj. Uuu. Dawaj, dawaj. Bez błędów, bez błędów. Miękko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Piotruś. Jeszcze kawałeczek. Już końcóweczka. Już praktycznie to masz. Dawaj, dawaj. Ostatnie metry. Dawaj. Dawaj. Teraz, żeby tu nie zjebać. I lecisz, Kamilek. Lecisz. I hopa. Syk. Uuu. Dobrze, panie Piotrze. O S numer trzy. Bez błędów.
Leci.
Ach, wspaniale! Hehe. Dawaj, dawaj. Tu miękko, bez błędów. Dobrze. Tu szeroko korba. Tu nie pomyl się, nie pomyliłeś się, dobrze. Miękko, tu wysoko, dajesz korbę. Fajnie płyniesz. Dobrze, Piotrek. Bardzo dobrze. Ale dobrze jest. Nie zepsuj tego. Uh, dawaj, Piotruś, mięciutko. Pyk. Uh, uh. Dobrze, dobrze. Nic się nie dzieje. Nie, nic się nie dzieje, ale dobrze to było. Uh! Uh! Aha! O! Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Piotrula. Jeszcze kawałek. Uh! Dawaj, nie pomyl się. Dawaj, dawaj. Uh! O nie! O! Chuj. Trudno. Dasz radę. A! Trudno, panie Piotrze. Tak się zdarza.
Błędy się zdarzają. Uuu, trudno. A. Dobrze, panie Piotrze, końcóweczka.
Trzy,
Już do domu.
jeden, jazda.
A, ha, ha. Pyk. Uuu, nowa trasa nie znam, ale nieźle. Tutaj nie, nie popełnij błędów, proszę panie Piotrze. Teraz już musisz tylko dojechać. Teraz już tylko dojeżdżamy. Żadnych błędów. Mięciutko, bez, bez, bez popełniania błędów. I... A! U! Dobra. Ciśnij, żeby nie, nie stracić energii. A! Żeby nie zepsuć. Tu jest jakaś bela. U, mięciutko.
Dajesz, dajesz, pozdrów kibiców.
Pozdrawiam kibiców serdecznie. Mięciutko. Ciśniemy. Ciśniemy. Dawaj. Dawaj, Piotruś. Bez popełniania błędów. Miękko. Tu się wbijaj. Dobra. Dawaj. Lecisz, lecisz. To jest twój przejazd. To jest, to jest to, jak masz to pojechać. Patrz. Dobrze! A! Dawaj, panie Piotrze, bez, bez jakichś błędów teraz. Dawaj, dawaj. Końcówa. Końcóweczka. Końcóweczka już jest, Piotrek. Dawaj. Bez błędu. Bez żadnego błędu. Jedziesz to, masz to. Masz końcówka już jest. Piotrek. Końcóweczka już. Już żadnego błędu nie popełnisz. Już praktycznie to dojechałeś. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Ostatnie metry. Ostatnie metry, Piotrek. Aaaa! Jest, kurwa. Uuu. Uuu. Czekaj, czekaj. Jest, kurwa. A. Jak tam?